Dobry wieczór. Serdecznie witamy Państwa na czwartym wieczorze Zatoki Poezji. Wieczorze, który stał się już doroczną tradycją. Wieczór Poezji, Zatoka Poezji powstała w umysłach Maćka Danka i Ryszarda Urbaniaka. Powstała z zamiarem eksponowania talentu Polaków, poetów, malarzy, muzyków, utalentowanych polskich ludzi na emigracji. Towarzyszyła też tej myśli głębsza idea. Ryszard Urbaniak jako harcmistrz, jako członek Harcerstwa Polskiego od dawnych lat, uczestniczył w zlocie Harcerstwa Polskiego w Warszawie wiele lat temu. Na zlocie tym spotkał się z grupą młodzieży polskiej, polskich harcerzy, pustynnych orłów, młodzieży zamieszkałej w Kazachstanie. Jechali pociągiem 3 dni na ten zlot, ponieważ nie stać ich było na samolot. Ubogość tej młodzieży wzruszyła kalifornijską młodzież do łez. Po zakończeniu zlotu oddali im swoje namioty, śpiwory, ekwipunek. Postanowiono też nawiązać kontakt i pomagać im finansowo. Także dochód z dzisiejszej imprezy, zresztą z każdej imprezy Zatoki Poezji, ze sprzedaży tomików, taki jak Toczka, który właśnie został wydany, idzie na pomoc tej drużynie harcerstwa na tej dalekiej obczyźnie. To jest mała historia na zakończenie. Nie chcę więcej przetrzymywać Państwa w antycypacji i oddaję Państwa w utalentowane ręce Maćka Danka.